Dzień dobry, proszę pana. Cieszę się, że obudziłeś się zadowolony, bo niektórzy, na przykład mama, leżą nad przepaścią, bo nie mają miejsca w łóżku.
E,
Tam jest tata.
Halo, halo, chciałem powiedzieć, że ktoś go tutaj zabrał do tego łóżka, wciągnął go tutaj.
Ła. To miałam wybór jeszcze biegać między naszym łóżkiem a jego łóżkiem.
Owszem, dlatego teraz nie możesz narzekać.
A tak, to przynajmniej dostałam masaż twarzy od tego gościa. Nie powiem, że był przyjemny, ale był.
Ale, ale wiesz, naciągnęło ci się tam wszystko, nie musisz chodzić do kosmetyczki nigdzie, że lifting, lifting, tak to się nazywa, nie gościu?
Tak. No, no, jasne.
To za darmo, za darmo!
Dzisiaj jedziemy znowu do Szczecina. Mam wrażenie, że ostatnio jeździmy tam ciągle, ale jakoś tak wychodzi po prostu.
Wiesz.
I mieliśmy w planach zwiedzenie takiego fajnego miejsca, bo jedziemy dopiero na czternastą, więc w sumie mieliśmy pół dnia wolne. No ale oczywiście standardowo jak sobie coś wymyślimy, to pada. Także leżymy teraz w łóżku i nie wiemy, co ze sobą zrobić, no bo musimy być na czternastą, więc mamy pełno czasu i wiecie, nasze plany legły w gruzach, także musimy sobie coś wymyślić.
Ja, ja wymyśliłem już.
Co?
Musimy śniadanie zjeść.
O, dobry pomysł. Ale nie mamy nic interesującego, bo myśleliśmy, że zjemy śniadanie w tamtym miejscu.
Gościu, dzisiaj jest twoje święto, wiesz? No, no dzisiaj. Ale wczoraj już dostałeś prezent. To jest jeden prezent, czyli takie piłeczki sensoryczne. Okcia wybierała. One mają takie jakieś różne końcówki. <laughs> No różne kształty i tak dalej, i tak dalej. Niektóre piszczą, niektóre nie. Proszę. No. I drugą rzeczą, którą dostał, jest te oto forte pianino. Czy ty? No, jakieś takie właśnie... O, można sobie zmieniać, he?
Mhm. Ciekawa jestem, kto będzie się bardziej dobrze bawił.
Nie, to jeszcze nie są zabawki, w których ja się odpalam, wiesz?
A, sorry.
To jeszcze jest dla, dla ciebie, jeszcze dla ciebie, ale niedługo, niedługo będą lepsze zabawki. Bardziej dla mnie.
No, czekam, czekam.
<laughs> Ja też.
<laughs> Chyba takie podłączane do telewizora.
Ja, ja, ja też.
Dobra, czas się wyszykować, chociaż naprawdę nie wiem, jak to zrobię, <laughs> bo już skończył mi się podkład i mam dosłownie ostatnie krople, nawet nie wiem, czy starczy mi na całą twarz, a dopiero zamówiłam. Ale chciałam Wam pokazać jedną rzecz, której używam od jakiegoś czasu, um, bo ja zazwyczaj byłam taka, że wiecie, nie wierzę w kosmetyki, że co bym nie używała, to nie widzę różnicy i tak dalej, i tak dalej. <laughs> I bardzo szukam czegoś, co zmieni moje podejście. Więc od jakiegoś tygodnia używam tego. To ma sprawić, żeby zniknęły zaczerwienienia, jakieś tam wypryski i tak dalej. I muszę Wam powiedzieć, że w sumie widzę różnicę, ale nie jestem w stu procentach pewna, bo jestem też na tym etapie miesiąca, kiedy cera jest najładniejsza, wiecie o co chodzi. Więc um, mam nadzieję, że faktycznie to coś da, bo ostatnio, jak byłam przed okresem, to to, co się działo na mojej twarzy, to była jak, jakaś eksplozja hormonów. <laughs> Więc masakra. Dlatego Kupiłam coś takiego. Zobaczymy, dam Wam znać, jak zrobię okrągły miesiąc z tym produktem, czy faktycznie widzę różnicę, bo ja akurat jeżeli chodzi o jakieś tam duże wypryski, to zwykle nie miałam problemu, ale zaczerwienienia zdecydowanie, więc może się sprawdzi. Hello! Dzień dobry! Wyspałeś się? Jesteś gotowy? Bo musimy już jechać, gościu, tylko na ciebie czekaliśmy. No, tak, ubieramy się i lecimy. <laughs> No. A, g, g. A, g, g. <laughs> A, g, g. <laughs>
Jest! Udało nam się wyjechać prawie zgodnie z planem. Ale ostatnio Okcia wrzuciła zdjęcia z basenu, właśnie jak byliśmy z małym pierwszy raz na basenie i sobie tam pluskał. Chcieliście, pytaliście się, czy coś tam nagrywaliśmy i mamy jakiś materiał, ale nie nagrywaliśmy wtedy vloga, tylko wiecie, chcieliśmy sobie nagrać takie parominu-, parominutowe takie urywki, żeby po prostu pamiętać, wiedzieć, że coś takiego miało miejsce.
Wiecie co, my jesteśmy chorzy, bo my <laughs> dzień wcześniej, jak, za, jak zanim poszliśmy na basen, specjalnie kupiliśmy GoPro.
I to najlepsze jest to, że to na ostatnią chwilę, bo to była sobota czy piątek, czy coś takiego i my zorientowaliśmy się, że będziemy lecieć na następnego dnia na basen z małym na zajęcia o godzinie jakiejś piętnastej.
Dziesiątej!
No, bas-, zajęcia były o dziesiątej, tak, ale wcześniej w piątek my zorientowaliśmy się, że będziemy szli koło piętnastej, szesnastej dopiero.
Widzieliśmy... Aha, tak. No.
No i chcieliśmy mieć sprzęt, żeby można było coś nagrać. Jasne, moglibyśmy tym, ale była szansa, że...
Chcieliśmy w wodzie, chcieliśmy w wodzie, więc ja dziesięć minut przed zamykaniem sklepów kupiłam GoPro.
No właśnie.
<laughs> Więc jesteśmy świrnięci, ale mamy swoją pamiątkę, <laughs> na której nam zależało.
No. Tak, więc, więc to, co udało nam się nagrać, właśnie teraz poleci, a my jedziemy do Szczecina i widzimy się na miejscu.
Jesteśmy już w Szczecinie, jest z nami moja mama. Idziemy teraz do takiego miejsca. Mam nadzieję, że tam będą ciasta, bo w sumie nie za bardzo mają rozbudowane swoje social media. Jezu, moje włosy, coś tu się dzieje. Yy...
Że a ty jesteś w dużym mieście, to musisz się prezentować.
No wiem właśnie, <laughs> patrz. Yy, idziemy do takiej cukierni, w której są nie tylko wegańskie, ogólnie zdrowe wypieki, bo tutaj wszyscy są fit, więc znalazłam takie miejsce, oprócz mnie i Liamka oczywiście. Więc znalazłam takie miejsce, gdzie myślę, że każdy będzie zadowolony. No ale zobaczymy w ogóle, co tam jest i czy są na miejscu takie rzeczy, czy, czy trzeba tylko zamawiać torty i tak dalej.
Ale jak już oglądaliśmy teraz wspólnie te urywki z, z wody, z basenu, to mi się przypomniało, że Okci nie udało się nagrać najważniejszego momentu tego całego basenowania.
No. No. Ja nawet nie chciałam tego nagrać. Nie mi się nie udało, tylko nie chciałam.
Nie udało jej się nagrać pierwszego nurka Liamka. Chciała nagrać, bo ona to zaczęła nagrywać, tylko jej się przez...
Ojeju. Nie, nie chciałam. Wcale nie nagrałam inne dziecko za to.
Nie, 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 nie. Ona zamiast nagrywać normalnie, to przekliknęła sobie na timelapsa i się timelapse nagrał. I wiecie, jak się to mocno spowolni, to widać.
Ale wiesz jak się na... O, to tutaj. Wiesz jak się nagrał? Tak, że nagrywałam inne dziecko, a nie nasze, więc ja nie chciałam wcale tego nagrywać. Dobra, idziemy.
Siemajda.
Mamuś tutaj. <laughs>
Dobra, mamy co nieco i jak? Jesteś zadowolona z tego, co wzięliśmy?
Jestem, ale zapłaciliśmy za to siedemdziesiąt złotych.
<laughs> No powiem ci, że no nie zaskoczyłaś mnie akurat.
No, ja troszeczkę się jednak zaskoczyłam, ale, ale to nic, bo wszyscy zjedzą przynajmniej.
Tak, tak mówisz?
Tak.
Jestem ciekaw, czy w ogóle dobre, bo zdrowe rzeczy mają to do siebie, że czasem są dobre, czasem nie.
Mamy brownie i mamy cytry...
Nie to co maczek, maczek jest zawsze dobry.
brownie i cytrynowy sernik. No i to wszystko jest takie, zaraz wam powiem, zdrowe. <laughs> Nie no, naprawdę.
<laughs> Jezus. Dobra, jedziemy, jedziemy do domu. Jesteśmy w drodze na chatę i zobaczcie, tak to wygląda. To jest sernik właśnie cytrynowy, tu jest brownie. Te brownie tak pachnie, że ja już czuję, jak rozgryzam te ciasta między zębami trzonowymi. Ja tak mam tylko do pizzy.
A będziesz się czuł winny, czy nie?
Będę czuł. Nie, wiesz co? Nie, bo postaram się policzyć to tak, wiesz, tak zaokrąglę sobie.
Aha.
I, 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 i mam nadzieję, że będę miał, wiesz, będę miał lukę kaloryczną tam w środku, rozumiesz?
Dobrze, bo to jest zdrowe, to jest zdrowe.
No ale to co w związku z tym? Zdrowe rzeczy mają często więcej kalorii niż niezdrowe.
Zdrowe, wegańskie, bezglutenowe, bezcukrowe. Bez sensu, tak.
Bezcukrowe? To będzie słodkie w ogóle?
No, ksylitol jest, albo coś tam innego.
A, a to może to nie będzie takie ciężkie nawet. Dobra, zobaczymy, ale mówię wam, to pachnie tak, że no dosłownie już teraz chciałbym to rozszarpać.
Z okazji Dnia Dziecka.
Patrzcie. Dzień dziecka.
Wszystkiego najlepszego, dobrze. Ciebie też mam, no. No.
Dziękuję, dziękuję.
Jej, a weź też mi tak na kamerze przytul, a tylko Kacpra. Ale ty...
Dzisiaj jest twoje święto, babcia kupiła prezencik.
Dawaj, to nie gadasz.
Wow, jakie fajne! Powiedz dziękuję. Ojejciu. Wow. Fajne?
Dobra, rozpakujcie. Każdy dostał swój prezent. Okcia dostała ziemniaki, ale tam z tyłu podpowiedź była młode. To, to nie jest byle co, to są młode ziemniaki.
Bo młody. No wiesz, to, to jest droga pyra.
Proszę, dowód. Młode, młode. <laughs> Drogie kartofle.
Proszę, jedzcie to.
Czaicie, że Kapi nawet tutaj zabrał naszą wagę.
A ja myślałam, że będzie chciał naszą.
Tak?
A macie? Nie wiedziałem, że macie.
Mamy.
Gdybym wiedział, że nie macie, że macie wagę, to bym nie brał.
Oczywiście, że mamy. Przecież ja też ważyłam.
I będzie sobie ważyć ziemniaki, sałatkę i kurczaczka.
Sałatki raczej nie muszę ważyć.
A, no przepraszam.
No, ale, ale kurczaczka i ziemniaczki to tak, to ważę, żeby...
<laughs>
Po...
Kapi, ale dobra, a o co teraz chodzi?
Ja muszę...
Co ty teraz robisz?
Co, co autor ma na myśli, tak?
Tak.
No ja chcę się zmieścić w moich kaloriach.
Dobrze, ale ty teraz się odchudzasz, czy się...
Tak, teraz się wycinam.
Znowu się wychudzasz?
Jezu.
A dziękuję.
Jesteśmy w domu i co prawda klasycznie jest następny dzień, ale to jest nieważne. Kapi był właśnie odebrać paczuszki i ja tutaj znowu mam coś o kosmetykach. Zamówiłam sobie dwa moje tusze. To jest mój ulubiony tusz. Używam go już od stu tysięcy lat i go nie zmieniam, oczywiście nie wyostrzy. I dwa podkłady, które też używam. Znaczy używam jednego, <laughs> jest ten sam, tylko dwa razy, bo rozumiecie, że w Rossmannie jeden ten podkład kosztuje siedemdziesiąt parę złotych, a w internecie dwadzieścia coś, więc ja mogę mieć trzy podkłady w cenie jednego z Rossmanna.
Co?
Ja już do Rossmanna nie wchodzę. Zapisz sobie te słowa, Kacperku.
Boże, ja wiem. Zawsze jak chodzimy do Rossmanna, to wychodzimy z trzema rzeczami i wychodzi sto dwadzieścia złotych.
Tak. No co tam, krzykaczu mały? <laughs> Co tam u ciebie? Czemu tak krzyczysz? Co byś chciał wszystkim powiedzieć?
Działa, zobacz.
Uuu, Kapi zamówił magnes do noży. W końcu.
No, bo nam się walają te noże, już mamy tak pocięte. Inaczej. Wcześniej mieliśmy bardzo pocięte ręce, a teraz one już się tak stępiły, bo nie mamy jak przed, przechowywać ich, że już nie mamy pociętych rąk.
No. No.
Ale śmiga.
Dobrze, dobrze. Halo, proszę pana.
Dawno pana tu nie było, nie pokazujesz się ostatnio, albo raczej my ciebie nie pokazujemy. Teraz Liamcie jest na pierwszym <laughs> planie.
Jak, jakby co, to ciągle go mamy. Nie oddaliśmy.
Ciągle go mamy, nie oddaliśmy go. <laughs> Wracając jeszcze do basenu.
E, gościu.
Niuniuś!
Gościu.
Wracając jeszcze do basenu, <laughs> to chcieliśmy Wam opowiedzieć nasze wrażenia, bo poszliśmy właśnie pierwszy raz ostatnio z Liamkiem na basen.
Gościu, weź przestań.
On miał już wtedy skończone pięć miesięcy. I w sumie chcieliśmy iść nawet wcześniej, ale jakoś tak nie wiem. Zbieraliśmy się trochę, chcieliśmy też poczekać, aż będzie trochę cieplej.
My zawsze do wszystkiego zbieramy trzy tygodnie.
Tak. Ostatecznie i tak wyszło nieźle, no bo pięć miesięcy to wcale nie tak dużo. <laughs>
No, nie wiem to.
Ale ogólnie bardzo polecamy, jeżeli się zastanawiacie, czy iść z takim maluchem. My się baliśmy, że Liamek w pewnym momencie zacznie płakać. Jeżeli nie przez cały czas, to chociażby zanurzając się na początku w wodzie, albo gdzieś tam się w końcu zmęczy, albo coś go zdenerwuje. A on w ogóle nie płakał, w ogóle. Tak mu się podobało i nam zresztą też.
Nam bardzo się podobało, szczególnie podobało nam się to, że mu się podoba.
No. No. Jesteśmy zadowoleni.
Tak, tak jak wiecie, błędne koło trochę, znaczy nie błędne, no, takie koło.
<laughs> Tak, i ostatnio właśnie mieliśmy iść na drugie zajęcia, ale ja się pochorowałam i tak mi jest szkoda, po prostu jest mi szkoda, że nas na tych zajęciach nie było.
No.
A Kapi nie mógł iść z Liamkiem, więc no po prostu polecamy, mega, mega fajna sprawa.
Tak, no i fajnie, fajnie właśnie rozwijać dziecka, wiecie, takie pływanie i, i jego zapoznawanie się z wodą już od najmłodszych lat, żeby no, nie miał jakiegoś tam później lęku, czy w ogóle problemu jakiegoś psychologicznego.
Nie.
W ogóle chciałem jeszcze, jak teraz już się tak walnąłem na łóżko, bo przed chwilą nie byłem walnięty, ale teraz się walnąłem.
<laughs> Nie byłeś walnięty wcześniej?
Nie byłem walnięty na łóżku.
<laughs> Ja myślę, że zawsze byłeś walnięty.
Yy, I sobie pomyślałem, że dobra, może obejrzymy sobie serial dzisiaj jeszcze, bo ogólnie <laughs> zrobiliśmy już trzy czy dwa podejścia do pierwszego odcinka nowego sezonu Stranger Things i za każdym razem po pięciu minutach ja zasypiam.
No, no, no. Mm.
Jest tak potwornie nudny ten pierwszy odcinek, nie wiem jak dalej, ale początek jest tak nudny, że ja za- zasypiam od razu, może i tak.
No jest. Ale się rozkręca na pewno.
Ale teraz
Tylko po prostu, no mów.
położyłem się i byłem, wiecie, ja byłem taki w ruchu, więc miałem oczy szeroko otwarte i mówię, dobra, teraz się uda, teraz się uda, została już tylko godzina tego odcinka, odejmując te wszystkie moje przysypiania. Ale jak już się położyłem, to już wiem, że jak odpalimy ten serial, to daję sobie siedem minut. siedem minut i ja odlatuję.
Ja też. Nie, już jest za dziesięć dziesiąta, Misiu, idziemy spać. To już nie są te czasy.
Stare, stare pryki już śpią o tych godzinach. Więc tak, dobra, tym fajnym akcentem, jeżeli macie tyle lat co my, albo jesteście, nie daj Boże, starsi, to jesteście starymi prykami. Dziękuję, tyle ode mnie. Widzimy się następnym razem. Bye!
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you.
Just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point. Should enjoy the fruits of life.